Witam w części drugiej o świecach i czytaniu wykresów. W części pierwszej omówiliśmy flagi, chorągiewki i trójkąty, więc czas na kolejne podstawowe świece. Mam nadzieję, że opanowaliście część pierwszą, a jeżeli nie, to naprawdę polecam włączyć tamto wideo raz jeszcze na spokojnie, zastopować sobie każdą formację, przeczytać te najważniejsze cechy, dzięki którym odróżnicie ją od pozostałych. Ja poza tą swoją paplaniną wypisałem maksymalnie po pięć słów o każdej formacji, dzięki którym będziecie w stanie te świece rozpoznawać bez wkuwania tego całego technicznego bełkotu. Wystarczy to parę razy obejrzeć i zapamiętać, bo za pierwszym oglądnięciem no to gwarantuję, że wszystko to wyleci Wam jedynie drugim uchem. Dzisiaj będą proste i przyjemne rzeczy, bo zaczniemy sobie od klinów, które tak chętnie rysujecie przy każdej możliwej okazji, co oznacza, że w większości prawdopodobnie podświadomie wiecie, czym są kliny, jak je rozpoznawać i co oznaczają. Kliny generalnie najczęściej obrazują powoli słabnący trend, albo wzrostowy, albo spadkowy. Często może temu towarzyszyć zmniejszający się obrót. Jednym słowem, trend po prostu traci na mocy. Dla przykładu, klin zwyżkujący to taki wzór, który zaczyna się mocnymi wzrostami, a więc wyraźnie dominującym trendem wzrostowym. Dalej mamy coraz to mniejsze wahania, sugerujące osłabienie tego trendu wzrostowego i zwykle, co za tym idzie, również obrotu. Tendencja wzrostowa staje się coraz słabsza, aż w końcu jest po zawodach i mamy potężne spadki. Jak spojrzycie sobie na ten wykres, to dojdziecie do wniosku, że kliny rozpoznaje się dosyć łatwo. Spójrzcie sobie na te szare kreski. No, w przypadku klinu zwyżkującego jest to jeden do jednego fryzura Barta Simpsona. Oczywiście w przypadku klinu zniżkującego też, tylko że do góry nogami. Pamiętajcie jednak, że nie będziecie analizować wykresu, jak będzie po zawodach, czyli jak fryzura Barta będzie kompletna, ale w tych okolicach, gdzie macie ten taki słabnący zygzak. W związku z czym klikacie sobie w ten pierwszy wierzchołek u góry i rysujecie linię przechodzącą przez wszystkie te górne punkty po kolei. Analogicznie robicie oczywiście z drugą żółtą linią. Klikacie sobie w ten wierzchołek na dole i przeciągacie linię przez wszystkie te minimalne punkty po kolei, tak żeby obie żółte linie na końcu się spotkały. Zwykle w okolicach tego punktu, w którym się łączą, następuje koniec trendu, czyli w przypadku klina zwyżkującego jest to koniec trendu wzrostowego, po czym jebut w dół. To samo w przypadku trendu zniżkującego. Tutaj mamy to samo, co na poprzednim klinie, tylko po prostu do góry nogami, a więc mamy najpierw duże spadki, silny trend spadkowy, a następnie mamy zygzak, czyli spadki stopniowo słabną, obrót staje się przeważnie coraz, coraz to mniejszy, ma więc zatem mniej mocy, bo kto miał sprzedać, to sprzedał, presja sprzedażowa, co za tym idzie, również słabnie i po wszystkim następuje wybicie do góry, a więc koniec trendu spadkowego i początek wzrostów.
Tutaj tak samo smarujecie sobie linię od wierzchołka początkującego cały ten zygzak, sugerujący, że trend słabnie, i prowadzicie ją przez kolejne górne punkty, a następnie od dołu łapiecie punkt minimalny i tak samo ciągniecie linię przez wszystkie te punkty dolne, aż w końcu te linie się spotkają. W okolicach tego miejsca, gdzie te linie się przecinają, trend spadkowy się najczęściej kończy i mamy początek wzrostów. Im dalej, tym jeszcze prościej. Dwie kolejne formacje to podwójny szczyt, który wygląda jak litera M, i podwójny dołek, który wygląda odwrotnie, czyli jak litera W. Tutaj sprawa jest bardzo prosta i tak naprawdę trudno o pomyłkę. Wystarczy po prostu rozpoznać wzór, który widzicie na ekranie, zanim stanie się po prostu kompletny. Czyli weźmy sobie podwójny szczyt, a więc wzór układający się w literę M. Mamy duże wzrosty, potem mamy spadek, znowu wzrosty do tego samego lub bardzo zbliżonego punktu co na początku, to jest bardzo ważne. Należy pamiętać, że w takiej sytuacji za chwilę najpewniej wykres runie w dół. Dlaczego jest to jedna z najłatwiejszych formacji? Ano dlatego, że te punkty cenowe albo są dokładnie takie same, albo bardzo bliskie siebie. To znaczy ten szczyt i ten szczyt są prawie na jednym poziomie. Jak widzicie taką sytuację, to możecie się spodziewać, że za chwilę będzie laga w dół. Tutaj, żeby rozpoznać podwójny szczyt, wystarczy po tym pierwszym szczycie narysować sobie poziomą linię, a potem czekać i patrzeć, czy drugi szczyt dobije mniej więcej do podobnego poziomu. Jeżeli tak, to jest szansa, że wykres runie w dół. Ta sama sytuacja w przypadku litery W, tylko że na odwrót. Jest to tak zwany podwójny dołek. Początkowo mamy duży spadek notowań, potem odbicie i znowu spadek do tego samego lub zbliżonego poziomu. Jeżeli oba dołki są na podobnym poziomie cenowym, to najpewniej za chwilę będziemy mieć wybicie. Tyle jeżeli chodzi o te dwie formacje. Dwie ostatnie świece to głowa z ramionami i odwrócona głowa z ramionami, czyli jak sama nazwa wskazuje, taka jak ta, którą widzicie, tylko do góry nogami. No i tutaj bardzo pomocne jest opanowanie dwóch poprzednich formacji. Jeżeli je opanowaliście, no to tutaj w tym wypadku zasada jest bardzo podobna. Przypomina to trochę taką koronę, jeżeli ktoś z Was zapamiętuje różne rzeczy poprzez skojarzenia. Jak widzicie, dwa boczne szczyty znajdują się na względnie takim samym poziomie, a ten szczyt środkowy jest po prostu wyżej niż pozostałe. Taką koronę nazywamy głową z ramionami. Pamiętacie, jak przed chwilą omawiałem literkę M, gdzie mieliśmy dwa szczyty na podobnych poziomach cenowych? No właśnie, tak więc jeżeli mamy pierwszy szczyt, a ten drugi zamiast kończyć się na tym samym poziomie, jak to miało miejsce w tej literce M, leci dalej w górę, to najpewniej będzie to po prostu głowa z ramionami. W tym wypadku warto poczekać i się upewnić, a więc po spadku z tego drugiego, wyższego szczytu patrzymy po prostu, czy trzeci szczyt będzie mniej więcej na tym samym poziomie cenowym co pierwszy. Jeżeli tak, to mamy formację głowy z ramionami i najpewniej za chwilę wykres poleci w dół.
Odwrócona głowa z ramionami, jak sama nazwa wskazuje, mamy spadki i pierwszy dołek, który odbija. Po chwili znowu mamy spadki, ale nie kończą się one na poziomie tego pierwszego dołka, tylko lecimy poniżej jego poziomu, a więc nie będzie to na pewno omawiana wcześniej formacja W o nazwie podwójny dołek, tylko coś zupełnie innego. Tak więc czekamy, wykres odbija, a potem znowu spada i jeżeli ten trzeci dołek zakończy się mniej więcej na tym samym poziomie co ten pierwszy, to najpewniej za chwilę będziemy mieć spore wybicie. Dla tych, co wolą skojarzenia, wygląda to jak taki trójkątny siusiak, chociaż no nie jestem do końca pewny. Jeżeli uważacie, że to skomplikowane i na tym etapie wszystko to Wam się pomieszało, to obejrzyjcie sobie to wideo raz jeszcze, a po drugie pocieszę Was informacją, że to już koniec. Żebyście jednak nie dołowali się za bardzo, dam Wam jeszcze prowskazówkę na dokładkę. Tak naprawdę w przypadku tych ostatnich formacji nie musicie czekać i zastanawiać się, czy wykres ułoży się w literkę W, a więc formację podwójnego dołka, czy raczej w odwróconą głowę z ramionami jak tutaj, że po pierwszym dołku nie mamy drugiego na tym samym poziomie cenowym, tylko wyraźnie głębszy dołek. Tak naprawdę jest to jeden ciul, bo w przypadku obu tych formacji efektem jest po prostu odbicie i wzrosty. Tak samo podwójny szczyt, czyli literka M i głowa z ramionami, czyli ta korona. Tutaj też nie musicie patrzeć i zastanawiać się, w którą z tych formacji ułoży się wykres, bo efektem obu są spadki, a każda z tych formacji zaczyna się tak samo, czyli od razu wiecie, że najpewniej będzie je but. Oczywiście nie ma to zastosowania, jeżeli gracie na dużej dźwigni i każde delikatne wahania mają dla Was jakieś tam większe znaczenie. Także to w przypadkach, kiedy jesteście długoterminowcami jak ja, bo jeżeli chcecie utrafić idealnie z kupnem lub sprzedażą albo gracie na dźwigniach, a co gorsza na dużych dźwigniach, to wtedy już musicie przyłożyć do tego większą uwagę, bo liczyć się będzie dla Was ten najbardziej optymalny punkt sprzedaży, kupna, otwarcia longa, czy shorta, czy zamknięcia, nieważne. Jeżeli handlujecie sobie long-termowo na spocie pod hodlowanie jak ja, to wystarczy, że pi razy drzwi ogarniecie, czego można się za niedługo spodziewać, bo i tak kupicie i sprzedacie lepiej niż ktoś, kto tych świec w ogóle nie zna. Pytaliście także pod częścią pierwszą, na jakim interwale obserwować te wykresy. Ja tutaj staram się tego nie uogólniać, dlatego o tym nie mówię, bo to po prostu trzeba ogarnąć metodą prób i błędów albo zwyczajnie na logikę. Także im większa dźwignia, tym ten interwał będzie na pewno mniejszy, bo jak wiadomo, wtedy interesuje Was, co się dzieje za chwilę. To samo jeżeli chodzi o spot. Wiele tutaj zależy od kontekstu, również od wahań cenowych, bo jeżeli jest to jakiś low-capowy mem na Solanie, gdzie te wahania są duże, to siłą rzeczy nie ustawiacie sobie tego interwału w taki sposób jak interwał dla B T C. Także każdy przypadek jest inny i nie da się z dnia na dzień tego wszystkiego opanować. Trzeba próbować, obserwować. Nie ma tutaj lepszej rady niż po prostu przełożenie tego na praktykę. Póki musicie o to pytać, to rzecz jasna, po pierwsze nie za pomocą milionowych kwot, a najlepiej to już w ogóle zacząć od takiego wirtualnego kapitału testowego, jaki macie do dyspozycji na wielu różnych giełdach. Tyle na dzisiaj. Jeżeli coś zamotałem, to pytać, bo, bo starałem się to możliwie uprościć, ale to czasem jest tak, że jak za bardzo chcesz coś przekazać prostymi słowami, to wychodzi jeszcze gorzej, no i niewykluczone, że I w tym wypadku mogło tak być. Naniosłem na to wideo krótkie notatki i strzałki, tak więc myślę, że nie powinno być aż tak źle, jeżeli sobie zastopujecie, przewiniecie, obejrzycie coś tam po dwa razy, to myślę, że powinniście to wszystko zrozumieć, a przynajmniej mam taką nadzieję. Do usłyszenia, cześć!